W ustawić szereg, ale w sumie mnie to jedzie Jesteś tylko hologramem na tej nie scenie płynę niczym. Statek widmo, ty podziwiaj robię dziczę robię, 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 zrobię twoją mił nie szybko. Nie atakuj nie ten level, nie atakuj nie ten level, jak szybko, jak na się twoje skilly robię chwilę parę lat, zaraz minę, parę lat Robię w chwilę Jeśli długo będziesz i zjeść, tylko gdy o tym na winę Moja droga już wybrana, moja droga, nie powstrzymuj moja mała, mała mi Mówi za mnie wszystkim ryj Ona patrzy na mnie teraz, zapierdala mi marzenia, to już nawet nie jest ko, trzymam ci wszystko. Goń, goń, oh, whoa. Trzymam ci przy i broń. Hajp, jak pocisk rozpędzony, nigdy nie zatrzymasz go. Nawet jak zasłoniś ciałem, to cię przepierdoli ziom. to jest amunicja, ostra, pałac Nie wystrzelam się w ty to jest proste jak jebanie Tyle flow, ile chcę. Będę jebać, czy to kto wiem. Są, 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 madam, motherfucker, fresh ona chce. Tylko cash, ale zrobię ją jak chce. Jestem fresh, a ty co najwyżej treść. Wyjmij kuraz, uszył też. Jak nie słyszysz progres, jest cały jęk. Robij beng, cały jęk, robi beng. Fenomen, fenomen, oni mówią do mnie demi. Już tu tutaj krew, więc o szarpie tym nogiem. Szykuj hejs, będzie ty chwalone, good, good game. Bo jebało mnie tu ziom, chyba znowu zmieniam flow. Pójdę dalej, widmo ogromniczym kurwa hell Hellboy, boy, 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 hell boy. Fuck off Mi na koncie stuknął milion, ciebie suka z wciąż Boli, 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 że wyszedłem z tej patoli Ciągle bawię się muzyką, który styl się zadowoli Pierwszy kupa was, bo wyświetlenia większe od idoli Zapisałem więcej wersów, ty na kąpie pornoli Nawet jak wyje dysk, to wymyślę ich woli Dawaj Majka, kartkę beat, tu się w tańcu nie pierdoli Porównują do najlepszych, haja miesiąc za tej scenie Wbijam bassy na luzaku, w sumie dzięki za komplement Moja wytwórnia zgarnie to podziemie, a koty to spiwnicy wy i zabiją scenę Mieliście rację, ja nie jestem nawet przeciętnym raperem Bo mam tyle nieprzeciętne, jestem rapu biznesmenem Nie chcę diamentów na mejszy i chcę je mieć na ścianie Po pięć promili znikam, żeby zrobić zamieszanie Sprawdzaj mój kanał, to zobaczysz, co się w czerwcu stanie Mój label wyda płytę, co na podium Oli stanie Stanie, stanie, stanie